Siema, jestem Katfan, ze mną jest Aladdin na yty, daj mi subskrybera. <laughs>
Cześć, witajcie, jestem Aladdin na ty daj mi subskrybera.
No, to jest trzeci odcinek.
Ała, moja noga, będziesz płacił odszkodowanie!
Trzeci odcinek z gry Farming Simulator 17 z mapy Goldcrest Valley.
Albo dasz mi pomacać cycki. Daj ty wnuczka, no daj!
I w tym odcinku zajmiemy się żniwem,
Nie pierdol tyle, tylko graj.
Ej! Koszeniem tego. Czego to, co to było? Soi, o. I ja będę...
Rzodkiewki oleistej.
No, nie soi. Gdzie ty jedziesz? Nie w tę stronę.
No ja to już jadę sprzedawać zboże, tak?
Przecież tam nic nie ma.
A, dobra.
Chodź tutaj. No, i ja się zajmę koszeniem, a Aladdin będzie wywoził i sprzedawał.
Ty spostrzegawczy jesteś, wiesz?
No co no?
Jeszcze gdybyś miał bardziej...
No.
Jeszcze bardziej spostrzegawczy internet by ci się przydał.
Tobie też, wiesz. Wow, stałe 50 FPS-ów, co to się stanęło?
Założyłem kondony na przyczepę.
Zdejmij te kondony.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem. Od tej strony, tylko mi nie przez środek pola nie jedź.
O. <laughs> Czemu? Przecież nie masz tego ugniatania.
No tak. Mam.
O, dobra, to ja już może zjadę z tego pola. Chuj tam ścieżki technologiczne.
Ty, da się zrobić? A, nie da się słowo, dobra.
Tak, słomę z soi. Dobra, już jadę do ciebie.
Czekaj, no jak będziemy u ciebie nagrywać.
Dzisiaj nie nagrywamy.
No to co? Ale jak następnym razem będziemy nagrywać, zobaczysz, jak ci pole poryje.
Dobra, <laughs> dobra, ty już u sąsiada poryłeś.
No.
Dawaj w biegu się sypiemy, ej.
Nie, nie wjeżdżaj w pole.
Dobra, ty ja ugniotę to, co ty żeś ominął.
Dobra, tyle, że ja nic nie omijam. <laughs>
Ominąłeś tu ominąłeś. Patrz.
Nie, u mnie nic nie widać.
Tak. Tak nie widać jak pasek był.
No, możesz sobie obejrzeć później odcinek. Jak mi nie wierzysz.
Ja mam, nie wiem co się dzieje, żeby nie...
<laughs> Kurde. Ci powiem, już tona jest. No, ale żeś tu wjechał.
Nie?
Tona. Tona 100, 100 na 200. No, ale nie tak źle. A ty stój w miejscu.
To teraz będziemy się... Ile jedziesz na godzinę?
9. W porywach do 10.
No i znowu zrobiłeś mi jak.
Ale u mnie nic nie widać.
No to spójrz się tu.
No ja tu nic nie widzę. Jak ty jeździsz? Weź, kurde, chociaż odczep te przyczepy.
<laughs> Dobra, zaraz się będziemy w biegu sypać.
No. I ogólnie no, będziemy, no, zmucimy sobie to pole, jak starczy czasu, to może jeszcze następne.
Mówisz 10, tak?
Czyli to tamto obok.
To obok.
Tamto, tam, no tam pokazuję kamerą.
Ja nie widzę.
No ty debil jesteś, ty ślepy, kurde.
Dobra, syp się. Spuść się na moją przyczepę.
Dobra. Tylko weź to jakoś sensownie zajedź. <laughs>
Tak to nie?
Ja pierdzielę. Wow, to ciągle sypie. A no tak, myślałem się.
<laughs> Spostrzegawczy jest.
Nie, myślałem, że zlaczyło coś. <laughs> Jak to zwykle bywa na multi. <laughs> Kiszonka, kurde.
Jezu, kiszonka to gówno teraz.
Cicho. I zdaj mi tego kondona.
Weź jedź teraz na drugi koniec i będziemy się cały czas sypać.
Nie.
No to chwilę.
No chyba, że będziemy naokoło jechać. Nie.
A może ja tu już wpadnę z agregatem, ty?
Nie.
Tak.
Albo dobra. Weź sobie...
Albo z pługiem.
Dobra, weź sobie case'a, stoi we wiacie. Podczepiony pod przyczepę.
Dobrze, byłem w nim, to wyszedłem.
Albo dawaj, New Hollanda na wąskich.
Co ty? A masz pług? Nie masz.
Mam, w tej... No tam obok jest.
O, nawet obrotowy.
No widzisz, dorobiłem się. Uczciwie ukradłem.
<laughs>
<laughs>
Ze sklepu.
No w ogóle sobie mikrofon miałem tak oddalony, ciekawe czy mnie było dobrze słychać.
Ja sobie nie muszę oddalać, żeby mnie było niedobrze słychać.
No w sumie to mam taki czuły, że słychać jak jesteś kurwa w drugim pokoju i pierdniesz, to wszystko słychać.
No to nie zły mikrofon. A
No. Trochę nie bardzo. <laughs>
no. Ile masz tam ton?
No dam sobie na bok trochę. Jedną tonę. Nie no, jebiemy dwa pola.
To zaraz od ciebie odbiorę.
<laughs>
Ale fajna muzyka leci se z RMFC.
A ja sobie nie mogę, bo mi prawa się przyjęły teraz. Mam te farmingowe radio. Country. W ogóle jakieś lipne muszę sobie zmienić. Elektro, pop, rock, nie to nie. O, see you again. Aha, dobra, tego nie. Dobra, elektro.
Ile masz tam ton?
I jedna i 1/4.
Dobra, to ja już tam ile.
Jak będzie pełny, to dopiero.
Nie, o nie.
To ty jedziesz czy pracownik? Pracownik.
Pracownik jedzie, ja zaraz będę.
To zanim od razu daję agregaty i za agregatem siewnik.
No zaraz tak <laughs> będzie, poczekaj chwilę, niech trochę wiedzie.
Czekaj, mam dwa wolne ciągniki jeszcze. No to akurat.
No właśnie o tym mówię, zaraz to wszystko będzie porobione.
Nie no, serio, nie, nie, nie. To ma być realnie.
<clears throat>
<laughs>
A co wolisz już żniwa od razu, żebym robił?
No jak jeździsz? Jak jeździsz, ty penisie?
Czekaj, muszę cię doścignąć.
To takie trudne. Wręcz nieosiągalne.
A żebyś wiedział.
Doścignąć kombajn. Jeszcze taką krowę, kurde.
Ale zdążyłem cię wysypać.
No, ile masz procentów?
Na jednej przyczepie 5 ton.
No, czyli coś powyżej 60, tak? No to nieźle. <laughs> Kurde, ale zajebiście ta gra chodzi.
No, fajnie.
Zero przycięcia.
No.
Praktycznie. Jeszcze przy nagrywaniu, nie? Ty, co tam się stanęło? Popraw tam.
Co?
Nie widzisz, co się stanęło?
Ale co?
Wjebał się w przyczepy pracownik.
A to nie wiem, zaraz to zrobię, poczekaj.
Ty, wyłącz to porno. Później sobie obejrzysz.
<laughs> No co no?
Wyłącz.
<laughs> Są rzeczy.
Bo ci nie dam zapłaty.
Przecież i tak mi nie płacisz.
No bo oglądasz porno w trakcie pracy.
Nieprawda.
Nie czytałeś regulaminu?
Nie, no nie ma.
Pierwszy punkt. Zabrania się oglądania pornoli w trakcie pracy.
Dobra, to poczekaj, zaraz wrócę, robię sobie przerwę w robocie.
Ty, jaki w tym masz sobie fajny ekranik, można sobie pornola odpalić. <laughs>
<laughs> Pierwszy punkt.
Kurde. Fajnie by było, jakby można sobie, jak na przykład YouTube'a odpalić w tym ekranie. Ty, to fajne by było, nie?
Nawet farmingowego, no nie, ale...
Nie no, ale tak na serio, takiego prawdziwego. Na tym ekraniku.
No tak, ale mówię, tego z farminga, kanał farminga.
Nie no, takie normalne nawet. To by było coś.
Ale to by musieli też współpracować z YouTube'em.
Nie.
Tak.
Po prostu, że masz tutaj przeglądarkę.
Ono to, że przeglądarkę, a nie.
No to na przeglądarce YouTube odpalasz, tak?
No tak, ale no to nie, że tylko YouTube'a, tylko że ogólnie przeglądarkę odpalasz.
No tak, no.
<laughs>
Ile masz tam ton?
Mało. Jeszcze się nie opłaca jechać.
Dobra. Dobra.
Ty, ja się tu patrzę. Ty to jak fajnie z tyłu wygląda, tak się sypie. Tam jest drabinka w środku. Można sobie wejść do środka. Do tego zbiornika. <laughs> I potem żmijką na przyczepę.
<laughs>
<laughs> Znowu się coś zablokowało chyba, bo mi wyskakuje.
Ty już kończysz to pole, ty.
Ta, jeszcze niecałe pół. <laughs>
Jak nie całe pół, jak ja tu widzę, że mniej.
Ma no w sumie taka 1/3. Ale zrobiłem omijaka. Nie, no to trzeba się cofnąć i to poprawić. Nie, no na odcinku takie rzeczy, nie, nie.
Nie, na odcinku nie, ale...
<laughs> Poza tym bardziej. Nie.
Jak?
Czekaj, trzeba jebnąć jakąś miniaturę na film. Na YouTube'a.
Czekaj, jeszcze zaraz jamnikiem wjadę, to dopiero.
Idź pan. Nawet nie próbuj.
W sumie nawet lagów na razie nie mam.
No. To się ciesz. <laughs>
Dlaczego mi się włączyło Country Radio?
Bo jest fajny.
Tak.
Ja pierdzielę, już kultywatorem wjechał.
<coughs>
Cultivation. Jeszcze jedno zdjęcie. Dobra. Zwykle takie rzeczy po odcinku robię, ale... <laughs> W sumie to... <laughs> Ja pierdzielę.
Panastyki normalnie.
No.
Dobra, ja tam podjadę do ciebie, żeby cię teraz wysypać.
No, mam już 4 tony.
No, ej.
Cicho. I zdejmij tego kondona z tej przyczepy.
<coughs>
Jaka muzyczka. <laughs>
Czekaj chwilę, bo ja muszę obserwować, a dobra. Czy dobrze wiedzie?
No stanął na przejeździe i co?
Dobrze. No kurde, <laughs> znowu mi uciekłeś.
<laughs> No co no. Ta przyczepa będzie już pełna. Dobra, się tutaj zatrzymam na raz. Stój!
No wiem już, chwila.
Dobra, poczekaj, podjadę ci. O Jezus.
<laughs> Wow.
Stój!
<laughs> No kurde.
Stój w miejscu. Stój! Dobra, następną. I już kondona założył. Jebane.
<laughs>
A w sumie to dobrze, bo wieje trochę, piździ w sumie. No.
Wieje trochę piździ w pizdu.
Piździ w pizdu.
<laughs>
No jedź, jedź, jedź! Zajebisty ten masy ogólnie. Tyle się namęczyliśmy, żeby go zdobyć.
Ja tam się w ogóle nie mam.
Trochę się namęczyliśmy.
Dobra. Ale mi nie zapłaciłeś.
No bo mi ukradłeś masyja i zepsułeś header i wszystko.
<laughs> Ale wyklepałem.
No niby tak, no ale wiesz.
No, także pieniądze.
Następnym razem ci zapłacę.
No tak w ogóle to co z tym rzepakiem i z tą pszenicą na jednym polu?
Naprawdę. A to wiesz co, to nie wiem, może... Nie wiem, zobaczymy.
Może urządzimy tam rajd?
Wiesz co, może zaraz weźmiemy, jak to skończę, zamiast tego tamtego.
A może weźmiemy sobie tam polatamy bokiem?
Nie. Nie, zaraz je tam weźmiemy, bo ono jest takie małe, to akurat.
Kurde.
Bo trochę zajęło mi to pole jednak. Ja pierdzielę.
Czemu tu drzewo na drodze leży?
Nie wiem, pierdolnął i wiesz.
<clears throat>
Aż ten. Aż wszystkie liście pospadały z tego drzewa, sam pień został.
I gałęzi obcięło, ty.
No. Znaczy nie liście, tylko igły, bo to Y jest. <laughs> No jeszcze chyba dwa przejazdy.
Co chcesz, żebym ci posiał?
Wiesz co, daj mi tam pszenicę, czy tam ten jęczmień.
A czym się zmienia?
Y. No, żeby ten...
O.
Lepiej sypało. <laughs> Ja nie mogę. Trzeba trochę w lepsze maszyny zainwestować. Siewnik, ten kultywator. Bo to trochę długo schodzi to pole jednak. Wszystko się kupi. Ech. Ile my tu już nagrywamy? 10 minut chyba? Chyba tak. No to będzie. Dobrze.
Ile masz tam ton?
Mało.
Dobrze.
Jak będzie dużo, to podjedziesz.
To mi powiesz.
A ile miałeś tam procent, jak zasypałem?
Nie wiem.
No to weź tam sprawdź.
Nie mogę teraz. Nie widzisz, że się... Ty, Adam!
Co?
Chodź na chwilę tutaj.
Tam gdzie ty jesteś?
No.
Nie mów mi, że zasiałeś trawę.
Chodź tu. <laughs>
Coś tak ryjesz, debilu.
No chodź, ty nie dowiesz.
Już miałem ci zapłacić, ale teraz mam wątpliwości.
<laughs>
No.
Widzisz to samo co ja?
Co?
O, a teraz jeszcze jedzie ten paleciak bez tura, a tu stoi tur. <laughs>
Tutaj. Nie, ja nic nie widzę.
No u mnie paleciak jest na ziemi, no nie? I się sunie przed ciągnikiem, a tutaj jest tur.
No. Aha, laga masz.
<laughs> A żeby aż takiego?
No ja to miałem tak samo, no co? Jakie kurde. Laga nie widział chłopak. Biduje.
<laughs> No fajnie wygląda, ty.
Wow, ty, ja tutaj robię zdjęcie, bo to fajnie wygląda. O, dobra. Wracam do kombajnu. Ostatnie dwa przejazdy i skończymy pole, nie? <laughs> Ty tam zaraz pojedziesz, to gdzieś na skup.
Laga mam.
<laughs> Bo wsiadłem do kombajnu. <laughs>
Ty chuju. Ile masz tam procentów?
Mało. No, minąłem trochę. A chuj, tam nie chce mi się wracać. <laughs> Kurde. Trochę hajsu będzie z tego. <laughs> Za 20 tysięcy.
Ej, a ty robisz zdjęcia, czy musisz?
No co teraz? A co?
No bo u mnie stoisz na polu, o tutaj o.
No, czyli coś ten, no to lagi są. Też tak mi się zrobiło.
O nie, mijak.
Jeszcze przed odcinkiem. No wiem, weź się tam przejedź kołem i <laughs> zniknie.
5 zł.
Dobra, ostatni przejazd już. Aha.
UE wystaw.
Nie wystawię ruły.
UE wystaw.
Jak dojadę do końca? Ty, czy ja to wezmę wszystko naraz, czy ja będę musiał jeszcze raz jechać?
Wystaw UE.
Zaraz, jedź tam na koniec już.
Dobra, ja ze dwóch.
A, dobra.
Idę spać.
No to idź srać.
A to w razie bym nie wrócił już na koniec odcinka, to ja jestem Alladyn na i ty daj subskrybera i zapraszam na mój kanał.
Dobra, zajedź tam do końca pola chociaż.
I ja ze dwóch.
I poszedł. Jebany, srać. Ej, ale wyjdź z ciągnika! Kurwa. Ty. No. <laughs> Nie ma. No i co ty robisz? Nie będzie wypłaty, oj nie będzie.
Jak wypłaty nie będzie?
No.
Nie będzie wypłaty, nie będzie zboża.
To jazda na następne pole jedziemy już. Nie, ty musisz to wysypać.
Ja mam dla ciebie zboża. Na razie.
Tak?
Cześć.
Tutaj jest taki fajny przycisk. Czekaj. Zablokuj.
A co to znaczy?
Nie wiem.
No hej!
I co się stanęło?
<laughs> Wywaliło mnie.
Oj, sorry, myślałem, że nie będziesz mógł nic zrobić.
<laughs>
A tu masz takie coś.
Dobra, już chyba nie będę następnego pola zaczynał. Zaparkuję tego Masseya tutaj i sprzedam.
Ty, a zdajesz sobie sprawę z tego, że ja już teraz nie będę mógł bić na twoje serwery?
Cicho. Będziesz, będziesz, no.
O Boże.
Gdzie ja to ten ciąg zostawiłem?
A serwer nazywa się Dupa i hasło to też Dupa.
<laughs>
Przez dwa P oczywiście.
Tak. Dobra, to sprzedam to zboże. Chociaż, nie, to już po odcinku. Nie będę przedłużał.
Jak nie będziesz przedłużał?
No. No co, no nie chcę.
To jest to, że teraz mi nie wyszukuje. A jest taki serwer. Cześć, zaraz zobaczę, czy mogę dołączyć.
No teraz to czekaj, po odcinku dołączysz.
Odmowa dostępu.
Serio?
No.
Dobra.
Dobra, to ja zaraz wracam. A, już kończysz odcinek.
Dobra. No to ja to sobie po odcinku już sprzedam, także w tym to było...
A ty już wyłączyłeś odcinek, czy jeszcze nie?
Nie, to już było na tyle. W następnym...
A, to jeszcze...
Cicho, ja teraz mówię.
A.
W następnym odcinku zajmiemy się przywozem, no, znaczy no kupię ten nawozy i je przywieziemy sobie.
No ale... Hej!
Tak myślałem i no.
No ale...
No i także siema, elo.
Proszę pani, a ja mogę coś powiedzieć?
Bla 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 bla, elo.